Jeżeli chcesz wytłumaczyć prawo przyciągania pewnej osobie, która nie wie, o co chodzi, to wystarczy powiedzieć jedno zdanie. Idziesz tam, gdzie się patrzysz. To są początki prawa przyciągania. To jest prawo przyciągania dla początkujących. Mówisz pewnej osobie. Idziesz tam, gdzie się patrzysz. Nie możesz iść w tą stronę, patrząc się tam. To nie zadziała. Nie zobaczysz ludzi na ulicy, którzy chcą iść na przykład do pracy i praca jest tam, a oni się patrzą w przeciwną stronę. Nie dojdą tam. I w rozwoju osobistym to jest znane. Mówią, sięgaj po gwiazdy. Strzelaj w gwiazdy. Może wylądujesz na księżycu, bo to jest w tym kierunku. Mówią w rozwoju osobistym. Ustalaj sobie cele. Miej jakiś cel. Miej jakiś cel. Póki masz cel, jesteś skupiony na tym celu, to będziesz szedł w tym kierunku. Bo wiemy o tym, że życie idzie do przodu, energia się rusza. Nie ma czegoś takiego jak stałość. Wszystko się zmienia, cały czas jest zmiana. Jest tylko zmiana. Wiemy o tym. Nawet jak się nie ruszasz, nawet jak śpisz, życie idzie, energia się rusza. Chodzi o to, gdzie się patrzysz, tam będzie szła energia. Wyobraź sobie. Masz trochę peryferyjne widzenie, nie? Widzimy trochę po bokach. Jak patrzysz się w pewnym punkcie i chcesz pewną rzecz, masz pewien cel, chcesz coś, to będziesz szedł w tym kierunku. Będziesz myślał o tym, będziesz chciał tego, będziesz myślał, będziesz się patrzył na to. Twoja energia będzie szła w tym kierunku. Może iść trochę w lewo, może iść trochę w prawo, bo możesz patrzeć się tam i iść trochę w lewo. Masz trochę peryferyjne widzenie i możesz iść. Nie możesz iść w tamtą stronę. Będzie, będziesz szedł w tą stronę. Chodzi o to, że nawet jak pójdziesz trochę w lewo, trochę w prawo, tak czy inaczej będziesz się zbliżał do tego celu, bo tylko tam może iść energia, nie może iść w tamtą stronę. Więc to jest prawo przyciągania dla początkujących. I to zadziała do pewnego stopnia, bo w pewnym momencie nie będzie wystarczało to, gdzie się patrzysz. W pewnym momencie zacznie być coraz ważniejsze i ważniejsze to, na co się patrzysz. Nie gdzie, nie kierunek, tylko na co. W pewnym momencie nie ma znaczenia, jaki to kierunek. W pewnym momencie największe znaczenie ma to, na co się patrzysz. Wyjaśnię to. Powiedzmy, że jest pewna osoba, powiedzmy, że ty chcesz pewnych rzeczy, myślisz o czymś i cała twoja energia idzie w tym kierunku, bo patrzysz się na to i myślisz o tym. Twoja energia to jest energia mentalna i emocjonalna. Mózg i serce. Można to podzielić na dwie części, dwie główne części. To jest twoja energia. Mentalna i emocjonalna.
Pragniesz czegoś, chcesz czegoś, wyobrażasz sobie jakąś przyszłość, masz jakiś cel, coś ci się podoba. Myślisz o tym, patrzysz się na to, emocjami, pobudzasz się. Tak myślisz sobie, ale fajne to jest. Przez to, że czujesz emocje, to animuje cię, nie? Te emocje ruszają tobą i masz ochotę zadziałać i robić różne rzeczy, żeby iść tam. Idziesz. Wszystko fajnie. W pewnym momencie, co się stanie? Wystraszysz się czegoś. Pojawi się jakaś przeszkoda, pojawi się jakiś problem, pojawi się jakaś osoba, pojawią się jakieś okoliczności. I będzie ci niefajnie. Kopnie jakaś trauma. Po drodze zobaczysz, że musisz zrobić pewną rzecz, albo musisz się zderzyć z czymś i boisz się tego, nie? Masz jakąś traumę i pewnej rzeczy nie możesz zrobić, pobudzasz się emocjonalnie i bardzo tego nie chcesz i boisz się. Pojawią się przeszkody. Co się stanie, jak się pojawią przeszkody? Co się stanie? Idziesz, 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 idziesz. Nagle przeszkoda. Ta przeszkoda jest na drodze. Ta przeszkoda jest schodkiem. To, to nie jest tak, że tracisz kierunek. Jak miałeś tą wizję, że idziesz tam, to ta przeszkoda jest tutaj w miejscu, w którym powinna być. Jeżeli twoja energia idzie w to, czego chcesz, to nawet jak się pojawi przeszkoda, to nie jest przeszkoda. To jest tak, że musisz zaufać tej twojej energii, która idzie w tym kierunku, w którym chcesz. I ta przeszkoda to jest droga. Musisz przejść przez tą przeszkodę. To nie jest tak, że trzeba ją ominąć. Bardzo dużo ludzi, jak pojawia się przeszkoda, to co robią? Zaczynają się patrzeć na to, czego nie chcą. I tutaj jest największa pułapka w życiu. To jest największa pułapka w życiu. Bo w pewnym momencie zobaczysz, że ważniejsze jest to, na co się patrzysz. Pojawi się przeszkoda, pojawi się problem, nie? Przez to, że problem jest intensywny, może masz jakąś traumę i boisz się czegoś bardzo, to patrzysz się na ten problem w taki sposób, że o, nie chcę tego, nie chcę tego. I oczami swoimi, skupieniem swoim, swoimi oczami dosłownie, patrzysz się na coś, czego nie chcesz. Patrzysz się na coś, czego nie chcesz. Co się stanie, jak patrzysz się na rzecz, której nie chcesz? Co się stanie? W twoim mózgu wszystko związane z tym, czego nie chcesz, zapali się jak choinka.
Bo jak myślisz o czymś, to to przyciąga inne podobne myśli. To jest prawo przyciągania, nie? Jak myślisz o pewnej rzeczy, której nie chcesz i patrzysz się na rzecz, której nie chcesz i mówisz sobie w swojej głowie, o nie chcę tego, nie podoba mi się to, to w tym momencie w twoim mózgu aktywuje się cała twoja pamięć związana z rzeczami, których nie chcesz. I twoje oczy zaczynają się patrzeć nie tylko na tą rzecz, którą nie chcesz. Zaczynają się patrzeć, bo przyciągasz, nie? Zaczynasz się patrzeć na kolejną rzecz, której nie chcesz, kolejną rzecz, której nie chcesz. I twoje skupienie zaczyna iść w tym kierunku, gdzie znajdują się rzeczy, które nie chcesz. Wtedy rzeczywiście zmieniasz kierunek. I nie zmieniasz kierunek przez to, że patrzysz się na ten problem. Przez to, że widzisz w tym problemie rzeczy, których nie chcesz. To jest pułapka. Bo problem, musisz się popatrzeć na ten problem. To jest w twojej drodze. Idziesz tam, pojawił się ten problem. On był po drodze, nie? Tak jakby przechodząc przez ten problem, będziesz szedł dalej tam, gdzie chcesz. I powinieneś się popatrzeć na ten problem, bo to jest część twojej drogi. To jest część tego, czego chcesz. I powinieneś się popatrzeć na ten problem. Chodzi o to, że jak patrzysz się na ten problem, to na co się patrzysz? Tu jest ta pułapka, że patrzysz się na rzeczy, które nie chcesz. Patrzysz się na ten problem, na coś, czego nie chcesz. I tutaj jest zmiana. W tym momencie dzieje się ta zmiana. W momencie, gdzie w twoim mózgu zaczynasz myśleć sobie, o, nie chcę tego. Wtedy aktywuje się wszystko w twoim mózgu i twoje oczy, twoje skupienie, twoja uwaga zaczyna zmieniać kierunek. Wtedy zmieniasz kierunek i wchodzisz w kierunek, gdzie idziesz w miejsce, gdzie znajduje się więcej i więcej rzeczy, których nie chcesz. I przeszedłeś ze stanu, z drogi, idę w kierunku tego, czego chcę, w drogę idę w kierunku tego, czego nie chcę. Teraz, jak to zmienić? Jak to zmienić? Bo to jest trudne, tak? Pomyślisz sobie, no jest problem, kurczę, no pojawił się problem, no ja nie chcę tego. Nie chcę tego, no kurczę, no. Boję się. Nie podoba mi się to, no nie podoba mi się. To jest normalne, kurczę, że moje oczy będą widziały coś, będę rzeczywiście patrzył się na to i wiedział, że kurczę, no nie chcę tego. Jak być odpornym na to? Praktycznie, jak utrzymać swój kierunek? I nawet jak pojawiają się problemy, jak patrzeć się na te problemy i widzieć to, czego chcesz. I nie wchodzić w ten stan, gdzie widzisz to, czego nie chcesz. Tutaj wchodzi perspektywa duchowa w grę. Nie ma innego wyjścia. Wiesz dlaczego? Bo nie rozkminisz życia, myśląc na zasadzie A B C.
Nie rozkminisz życia. W życiu jest ten element nienamacalny. Nie może ktoś ci podać algorytm, tak logicznie przedstawić wszystko, podać ci przepis i będziesz miał fajne życie. Jakby coś takiego istniało, to by było game over. To by jedna osoba przekazała drugiej, w końcu by to wyszło na jaw i wszyscy ludzie by wiedzieli, jak to zrobić. I wszyscy ludzie by żyli doskonale, pięknie. Musisz w pewnym momencie przejść w coś nienamacalne. I tutaj wchodzi w grę perspektywa duchowa. Ta perspektywa duchowa, która pomoże ci patrzeć się na problem i widzieć to, czego chcesz, to jest coś, co przychodzi naturalnie ludziom, którzy przechodzą przez przebudzenie. Przebudzenie duchowe, przebudzenie świadomości. Mówią na to wyjście z Matrixa, nie? Jest taki moment w życiu. Bardzo dużo ludzi przechodzi przez to ostatnio, gdzie zaczynasz myśleć i widzieć, że coś ci tutaj nie gra na świecie. <laughs> Tak wszystko się wydaje takie dziwne, nie? To jest, to są początki przebudzenia, nie? Gdzie patrzysz się, wiem o tym, wiem o tym, wiem o tym. To, o czym mówią ludzie, że życie tak działa, to, to nie ma sensu. Przecież to jest tak, to jest tak. Zaczynasz łączyć wszystko ze sobą i widzieć, że coś na świecie jest nie tak. Tak myślisz sobie, to nie jest tak, jak nam to przedstawiano. Życie nie jest takie, jak nam przedstawiano. Te rzeczy, które widzę, to, co się dzieje, to, to nie jest... Coś czujesz, że coś ci tutaj nie gra, że jest coś innego, że jakoś inaczej działa świat. I zaczynasz widzieć jedną prostą rzecz. Mówiłem to w wielu filmach. W tym filmie wejdziemy trochę głębiej w tą perspektywę. Zaczynasz widzieć, że wszyscy my ludzie jesteśmy jeden wielki organizm. I nie tylko my ludzie. Ziemia razem z innymi planetami jest jeden wielki organizm. Zaczynasz widzieć, że ten człowiek tam gdzieś tam na zewnątrz, on reaguje na twoją energię. Reaguje na to, jakie myśli masz. Reaguje na innych ludzi. On nie jest sam wolny, indywidualny i żyje sobie sam gdzieś i podejmuje decyzje. On jest bezpośrednio powiązany z tą osobą, z tą osobą, z tą osobą, z warunkami, ze mną. Zaczynasz widzieć, że jesteśmy wszyscy połączeni. Zaczynasz widzieć, że tworzymy społeczeństwo naszymi decyzjami, robimy różne rzeczy i tworzymy społeczeństwo, w którym w społeczeństwie mogą zaistnieć na przykład osoby, które robią okropne rzeczy. Stworzymy społeczeństwo, w którym może zaistnieć wojna. I my to robimy. To nie jest tak, że ta osoba... My wszyscy razem współpracujemy. Naszymi myślami, naszymi emocjami, naszym podejściem.
Fajnie jest, jak nie bierzesz odpowiedzialności i mówisz, nie, nie, to ty tam. Z pewnej perspektywy to jest prawda, bo iluzja istnieje. Mówimy, że to wszystko jest iluzja, ale iluzja istnieje. Tak jakby, tak jak z grą komputerową, nie? To, co się dzieje w grze komputerowej, to nie jest prawda, ale ta gra komputerowa istnieje, nie? I widzisz ją. Tak samo ta iluzja. To istnieje. To, że ta osoba jest tam, a ja jestem tu, to jest iluzja, to jest taka gra, która istnieje. Chodzi o to, że po przebudzeniu zaczynasz widzieć, że jesteśmy bezpośrednio powiązani. Nawet jak istnieją kosmici gdzieś tam w kosmosie, to te planety są częścią całej tej energii, która aranżuje, która rusza wszystko, nie? Planety mają swoją drogę, robią swoje rzeczy, nie? I wiedzą, co robić. Mają bardzo wyliczone drogi, które muszą odegrać. I to nie jest randomowe, to nie jest chaos. Jeden wybuch tam ma wpływ na wszystko. I ten wybuch nie jest randomowy. Tak nam się wydaje. Każda komórka w twoim ciele wie, co robić. To jest wszystko matematycznie przeliczone, obliczone. I to jest matematyka poza naszym rozumieniem. To jest pozawymiarowa matematyka. Jak wchodzisz w poziom kwantowy, to już tam obliczenia są takie, że mózg nie może nawet rozumieć tego. Więc po przebudzeniu zaczynasz widzieć, że wszyscy jesteśmy połączeni. Jak patrzysz się na osobę, to praktycznie myślisz sobie, ty, jak ja bym miał twoje perspektywy, to bym był dosłownie tobą. I ja jestem tobą po prostu z innej perspektywy. Jak patrzysz się na człowieka, stoi przed tobą człowiek, nie? Patrzysz się na niego, to praktycznie widzisz siebie od tyłu. Tak jakby z innej strony. Z innych przeżyć. To jesteś ty. Po prostu z innej perspektywy. Patrzysz się na siebie. To jest coś, co zaczyna się rozbudowywać w świadomości, jak przechodzisz przez przebudzenie. To takie uczucie, że jest inaczej niż wydawało nam się, nie? Teraz ta świadomość z czasem zaczyna wnikać coraz bardziej i bardziej i bardziej. Na przykład zaczynasz patrzeć się na księżyc i mówić, wiesz co? Jest pełnia księżyca. Będę miał gorsze dni. Moje traumy wyjdą na powierzchnię, to co jest gdzieś tam w cieniu wyjdzie na światło w pełni, przy pełni. Nie będę mógł spać, będę się czuł źle. Kurczę, no ta pełnia. Znowu pełnia i będę miał gorsze dni. Zaczynasz się patrzeć na to tak, że Ja jestem tą pełnią. Ja podjąłem tą decyzję i ja chcę mieć gorsze dni i jest powód ważny. Ludzie mówią, Merkury w retrogradacji. Trzeba uważać. Okej, uważaj. Ja wierzę w to, że planety wpływają na to, jak, jaką energię mamy, nie? I na przykład co się dzieje z planetami? Okej, będą pewne rzeczy, nie? Będziemy, będzie na nas to wpływało jakoś. Uznaję to. To jest prawda, okej? Super. Teraz. Ja jestem tym Merkury w retrogradacji. Ja jestem tą planetą. I ja chciałem, podjąłem decyzję, ta energia, ja chciałem mieć takie trudności teraz. Chciałem użyć tą planetę przez to, że cały system tutaj działa tak, że ty reagujesz na to, ty reagujesz na to, ty reagujesz na planety, ty reagujesz na ciśnienie. Ja to zrobiłem tak, żebym miał gorsze dni, żebym miał to, żebym miał tamto. Ja wybrałem swoje traumy. Ja chciałem mieć takie traumy. Ja weszłem w takie geny, jeżeli wierzysz w reinkarnację i takie rzeczy. To jest świadomość, która się rozbudowywuje i jak pojawiają się te problemy, jak pojawia się ta osoba, która męczy cię, jak pojawia się, pojawiają się jakieś okoliczności i, i mówisz, o kurczę, to się stało znowu, kurczę, wypadek, coś tam, nie? Zaczynasz się patrzeć na to w taki sposób, że ja to zrobiłem. <laughs> Ja to zrobiłem. Tak jakby ja chciałem przejść przez to. Są sytuacje, gdzie nie będziesz miał wyboru. Będzie źle, powiedzmy, i nie masz innego wyboru. Na przykład jesteś w sytuacji, jest ci źle i są pewne okoliczności, które wpływają na ciebie źle i nie możesz nic z tym zrobić. W tym momencie nic nie możesz zrobić. Po prostu musisz wytrzymywać i mówić, o nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę. Jak są sytuacje, gdzie nie masz wyjścia, to w takich momentach wiesz o tym, że ty chciałeś być w takiej sytuacji bez wyjścia. Chciałeś tego. Wybrałeś swoje traumy, wybrałeś swoje geny, wybrałeś swoje okoliczności. Ty reagujesz na tego człowieka, na tego człowieka, na tego człowieka. Ty jesteś tym człowiekiem, który wpłynąłeś na siebie i ty chciałeś, żeby to się stało. W momencie, gdzie zaczynasz patrzeć na te okoliczności w taki sposób, że ja to wybrałem, ja chciałem tego, ja chciałem tą pełnię, ja chciałem się czuć gorzej przez te dni, to co się dzieje z twoim mózgiem, z twoją psychologią? Zaczynasz wchodzić powoli w stan chcę, chcę. I teraz powiedzmy, że jest osoba, która wchodzi w pewną grę i chce zagrać w coś. W pewną jakąś grę. I wchodzi w taki sposób i widzi, że wchodzi do tej gry i mówi, o kurczę, to jest trudne. I mówi, chcę, żeby było trudne, wyzwanie, może mi nie wyjdzie, może mi wyjdzie, ale to jest trudne i chcę tego, tak jakby chcę, żeby było ciekawie, nie? Jak pójdzie tej osobie w tej grze?
Jest inna osoba, która wchodzi w pewną grę i mówi, o nie chcę tu być, nie podoba mi się ta gra, nie chcę, nie podoba mi się, to jest zbyt trudne, nie podoba mi się, nie podoba mi się, nie podoba mi się. Jak pójdzie tej osobie w tej grze? O to chodzi, to jest cały ten trik. Spotykasz się z problemem. Jeżeli chcesz ten problem, to twój mózg, wiesz co zrobi? Twój mózg będzie musiał, obojętnie jak niefajny to jest, póki jesteś w stanie, póki twoje oczy patrzą się na coś, czego chcesz, to będą cały czas przyciągały inne myśli i szukały w tym miejscu inne rzeczy, które chcesz. I nawet jak ta sytuacja, w której jesteś, jest niefajna tak obiektywnie, to twój mózg znajdzie, znajdzie coś fajnego. Znajdzie coś fajnego i wytłumaczy sobie to tak, że to jest fajne z tego i tego powodu i znajdzie jakiś powód, dla którego to jest fajne. Tak jakby nagle twój mózg będzie patrzył się w miejsca, gdzie są rozwiązania, będzie się patrzył w miejsca, gdzie są inne fajne rzeczy. I przejdziesz przez ten problem i utrzymasz swój kierunek, utrzym- zostaniesz w, tym, w tej samej pozycji, gdzie chcesz, gdzie dalej idziesz w to, czego chcesz. Tyle. Możemy zamknąć cały ten film w jednym zdaniu. Ty jesteś księżycem. Proste. Jeżeli film jest pomocny, zostaw lajka, jeżeli interesuje Cię kanał tematyka, to możesz subskrybować i widzimy się następnym razem.